Nie wiemy dokładnie, co bardziej przyciąga kobiety do arabskich książąt: miliardy dolarów na ich kontach czy hipnotyzujące spojrzenie ich ciemnych oczu. W każdym razie, jeśli bohaterem twojego dzieciństwa był Aladyn z bajki Disneya, na pewno spodoba ci się nasz ranking. Oto nasza top 7 najbardziej wspaniałych arabskich książąt. Zaczynamy odliczanie. Przy okazji nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał. A teraz ruszamy. Numer 7. Mansur bin Mohammed Al Maktoum. Mężny i ekscytujący. Książę Mansur to syn premiera Zjednoczonych Emiratów Arabskich i władcy Dubaju, szejka Mohameda ibn Rashida Al Maktuma. Jest młodszym bratem następcy tronu, księcia Hamdana. Na Instagramie Mansur ma znacznie mniej obserwujących niż jego brat, ale zdecydowanie nie może narzekać na brak pełnych zachwytu komentarzy od kobiet. Książę ukończył Królewską Akademię Wojskową w Sandhurst, podobnie jak jego starsi bracia. Brał udział w wojnie w Jemenie przeciwko rebeliantom i posiada umiejętność pilotażu. Mansur jest przewodniczącym Rady Sportu Dubaju i z wielką pasją angażuje się w wydarzenia sportowe. Jest również szefem Fundacji Charytatywnej imienia szejka Zajeda oraz Rady Bezpieczeństwa Granic Dubaju. Oprócz bogactwa i atletycznej sylwetki, młody arabski książę ma także odważne serce. Kilka lat temu, w noc sylwestrową, w dubajskim hotelu Address Downtown wybuchł pożar. Mansur został zauważony wśród strażaków i żołnierzy walczących z ogniem. Prawdopodobnie to wtedy zyskał jeszcze większą popularność wśród kobiet na całym świecie. Jest nie tylko bajecznie bogaty, ale także odważny. Numer 6. Mohammed bin Hamad Al Thani, stylowy i dyplomatyczny. Jest synem byłego emira Kataru oraz szejki Mozy, jednej z najbardziej znanych i stylowych kobiet wschodu. Mohamed ma doskonałe wykształcenie, ukończył MBA na Uniwersytecie Harvarda. Biegle mówi po angielsku i francusku. Uwielbia sport i ma szczególną pasję do arabskich koni. Był kapitanem katarskiej drużyny jeździeckiej. Jego zespół brał udział w wielu międzynarodowych zawodach wytrzymałościowych i wielokrotnie odnosił zwycięstwa. Książę Mohamed jest wiceprzewodniczącym zarządu Katarskiego Funduszu Inwestycyjnego. Aktywnie uczestniczył w przygotowaniach do Mistrzostw Świata w piłce nożnej, które odbyły się w Katarze w roku 2022. Numer 5. Fahad bin Faisal Al Saud. Ekstrawagancki i nowoczesny. Książę Fahad jest synem ministra obrony Arabii Saudyjskiej. Wygląda jak gwiazda filmowa. Jego ciało pokrywają tatuaże, a on sam prowadzi nowoczesny styl życia. Książę jest nie tylko przystojny, ale także doskonale obeznany z technologią. Po ukończeniu Uniwersytetu Stanforda pracował na jednym z kierowniczych stanowisk w firmie Facebook. Z okazji ukończenia studiów na Stanfordzie książę Fahad Al-Saud zorganizował luksusową, trzydniową imprezę, na którą wydał 15 milionów euro.
Założył firmę New Arab Media, zajmującą się tworzeniem gier komputerowych, komiksów i animacji. Dodatkowo aktywnie wspiera inicjatywy na rzecz rozwoju kobiet, młodzieży i nowych przedsiębiorstw na Bliskim Wschodzie, w Europie i Afryce. Uwielbia podróżować po świecie i ma niesamowite wyczucie stylu. Czy wiedzieliście o tym ekstrawaganckim księciu? Piszcie w komentarzach. Numer 4. Mohammed bin Sultan Al Nahyan, tajemniczy i szlachetny. Książę Mohammed to wnuk prezydenta Zjednoczonych Emiratów Arabskich i władcy Abu Zabi. Jest najbardziej zagadkową postacią w naszym zestawieniu. W mediach społecznościowych można znaleźć o nim niewiele informacji, ale w swoim rodzinnym Emiracie jest bardzo dobrze znany. Mohammed bin Sultan ukończył Uniwersytet Nowojorski w Abu Zabi, a także Królewską Akademię Wojskową w Sandhurst, podobnie jak wielu arabskich książąt. Jest przewodniczącym zarządu Morskiego Klubu Sportowego w Abu Zabi oraz prezesem Zjednoczonych Emiratów Arabskich do sportów wodnych. Książę Mohammed ma także brata, który jest równie przystojny i uśmiechnięty. Jednak w sieci można znaleźć bardzo mało informacji na jego temat. Brat nazywa się Zayed bin Sultan Al Nahyan. On również aktywnie uczestniczy w rozwoju swojego kraju, odwiedza różne wydarzenia oraz instytucje państwowe. Numer 3. Nasser bin Hamad Al-Khalifa, wojowniczy i rodzinny. Szejk Nasser to najstarszy syn króla Bahrajnu. Przystojny mężczyzna, ojciec pięciorga dzieci. Nasser jest mężem jednej z córek władcy Dubaju, Mohammeda bin Rashida Al-Maktuma. Dlatego często można zobaczyć go na wydarzeniach w towarzystwie księcia Hamdana. Książę Nasser dowodzi Gwardią Królewską Bahrajnu i jest prezesem Narodowego Komitetu Olimpijskiego. Ma ogromną pasję do sportu i przewodzi bahrajńskiej drużynie wyścigów długodystansowych. Na swoim Instagramie regularnie publikuje zdjęcia z zawodów, często dodając do nich głębokie cytaty. Uwielbia sport, wędkarstwo, konie, jazdę na rowerze i spędzanie czasu ze swoimi dziećmi. Numer 2. Al-Hussein bin Abdullah, uśmiechnięty i przystojny. Al-Hussein to następca tronu Jordanii, najstarszy syn króla Abdullaha II. Jego matka, królowa Rania, jest uważana za jedną z najpiękniejszych kobiet Bliskiego Wschodu. Książę Hussein odziedziczył po matce charyzmę i urok. Jego życie w mediach społecznościowych śledzi ponad 5 milionów obserwujących. Reprezentant jordańskiej rodziny królewskiej uśmiecha się jak gwiazda filmowa i świetnie prezentuje się w eleganckich garniturach. Preferuje zachodni styl ubioru. Następca tronu zdobył doskonałe wykształcenie w Akademii Wojskowej w Wielkiej Brytanii. Studiował także na Uniwersytecie Georgetown w Stanach Zjednoczonych i uzyskał dyplom historyka. Książę Al-Hussein biegle posługuje się językiem angielskim, a także mówi po hebrajsku i francusku. Ma stopień kapitana Sił Zbrojnych Jordanii i Armii Arabskiej.
Potrafi pilotować helikopter i często bierze udział w ćwiczeniach wojskowych. Książę bardzo kocha dzieci i regularnie odwiedza szpitale oraz szkoły. Jedną z jego największych pasji są motocykle. Ma kolekcję liczącą ponad 50 sztuk. Uwielbia również piłkę nożną. Po ciężkim dniu relaksuje się, grając na gitarze. I wreszcie numer 1, a jest nim Hamdan bin Mohammed Al Maktoum. Jedyny i niepowtarzalny. Jest bajecznie przystojny i posiada ogromny majątek. Ma luksusowe pałace, jachty, a nawet własne zoo. Następca tronu Dubaju ukończył Królewską Akademię Wojskową w Sandhurst. Następnie zdobył wykształcenie ekonomiczne na jednym z najlepszych uniwersytetów w Londynie. Książę Hamdan ciężko pracuje i zyskał ogromną miłość oraz wsparcie ze strony ludzi. Na swoim Instagramie Hamdan spogląda zamyślony w dal, przytula konie i wielbłądy, bawi się z dziećmi. Jak tu się w nim nie zakochać? Fanki nadały mu przydomek Aladyn, widząc w nim bohatera orientalnej bajki. Za jego dobre serce i hojną duszę. Hamdan wydaje ogromne sumy na cele charytatywne i aktywnie pomaga tym, którzy w życiu mieli mniej szczęścia. Książę ma także pseudonim Faza, pod którym pisze poezję o życiu i miłości. O tym, skąd pochodzi to imię, opowiadaliśmy już w jednym z naszych filmów. Uwielbia podróżować i ma wielu przyjaciół wśród znanych osobistości. Jeździ konno i na wielbłądach, skacze ze spadochronem, nurkuje, gra w polo i tenisa, a nawet pilotuje helikopter. Potrafi zmieścić te wszystkie zajęcia w swoim napiętym grafiku polityka, a w wolnym czasie pisze wiersze i ratuje zwierzęta. Jest przyszłym władcą Dubaju i trzeba przyznać, jednym z najbardziej niezwykłych książąt na świecie. To była nasza top 7 najbardziej wspaniałych arabskich książąt. Który z nich spodobał Wam się najbardziej? Śledzicie któregoś z nich w mediach społecznościowych? Zasubskrybujcie kanał, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych filmów. Do zobaczenia następnym razem.